Wojna w Ukrainie trwa już od pół roku. To ciężki czas dla naszych sąsiadów i przyjaciół z miasta partnerskiego Tarnopol. Ale chorzowianie wiedzą, jak pomagać i jednoczą się w trudnych chwilach. Widać to szczególnie od kilku miesięcy, właśnie przy okazji szerokiego wsparcia, jakie nasze miasto udziela Ukraińcom. Pomoc rozpoczęła się od zbiórki w Centrum Integracji Międzypokoleniowej i transportu kilku tirów do Ukrainy, m.in. z artykułami medycznymi i żywnością. Odbył się również koncert dla społeczności ukraińskiej zgromadzonej w Młodzieżowym Domu Kultury oraz wiele innych akcji kulturalnych, sportowych czy po prostu pomocowych, które spotkały się z ciepłym przyjęciem i aktywnym odzewem chorzowian. Miasto udzieliło też Tarnopolowi pomocy materialnej oraz zorganizowało specjalną zbiórkę pieniędzy na rzecz Ukrainy. Chorzowskie szkoły przyjęły już kilkuset uczniów, a Powiatowy Urząd Pracy organizował targi dla społeczności ukraińskiej, która zdecydowała się zostać u nas na dłużej. Również lekarze z naszego miasta zaangażowali się w pomoc Ukrainie. Dr Bartłomiej Osadnik, lekarz zespołu Szpitali Miejskich w Chorzowie i prezes Fundacji Afrikia, przewoził leki i sprzęt medyczny w ramach pomocy humanitarnej Ukrainie. Transport trafił do Tarnopola i Lwowa. Ostatnio delegacja Chorzowa była w Tarnopolu, gdzie z rąk władz miasta odebrała specjalne wyróżnienie.
Dzisiaj w Tarnopolu chorzowska delegacja otrzymała bardzo zaszczytne wyróżnienie. To jest wyróżnienie nie tylko dla nas jako samorządowców, ale przede wszystkim dla wszystkich mieszkańców, którzy zaangażowali się w pomoc Ukrainie, którzy zaangażowali się w pomoc mieszkańcom Tarnopola. Dziś jest święto miasta Tarnopola i cała społeczność, mer, Miejska Rada dziękują wszystkim chorzowianom za te wyrazy pomocy i solidarności, które były od pierwszego dnia wojny udzielane. Mogliśmy też zobaczyć, jak wojna jest straszna, ile tu jest wdów, ile tu jest osieroconych dzieci, ile osób zostało dotkniętych przez straszną wojnę. My tego nie widzimy, my tego nie czujemy. Tu to można zobaczyć na miejscu, dlatego cieszę się, że tak dużo chorzowian zaangażowało się w pomoc dla Ukrainy.